Cześć, nazywam się Mikołaj, jestem szefem Airbike'a po godzinach, królem rowerów. Dzisiaj mam wreszcie naprawdę ładny rower, a konkretnie Bianchi Aria 2020 w rozmiarze 53 cm. Jest to rower, który w setupie fabrycznym kosztuje około 13 tysięcy złotych, a na takich kołach Rovala, jak tutaj widzicie, będzie kosztował w okolicach 20 tysięcy złotych, no bo same te koła są dość drogie. Jest to model 2020, nie ma przejechanego zbyt dużego dystansu, oceniam go na jakieś pewnie 1,5-2 tysiące kilometrów. Na Shimano 105 R7000 najnowszej mechanicznej grupie 105. Klient postanowił wymienić go na taki sam model na hamulcach tarczowych. Bianchi jest to włoska marka, która powstała w 1885 roku, założona przez Eduardo Bianchi. Osobiście mam sentyment do marek, które nazywają się od nazwiska producenta. Marka istnieje już ponad 130 lat. Zważymy sobie tą maszynę. Rama jest karbonowa, rower aerodynamiczny, także powinno być dość lekko. No na tych kołach wynik jest zacny. 7,69 to na 105 niezły rezultat. Szczególnie, że kokpit mamy tutaj aluminiowy fabryczny, aluminiowa kierownica spłaszczona, aluminiowy mostek, tylko sztyca tutaj jest karbonowa, siodło Fizik Antares na metalowych prętach. Czyli potencjał, żeby ten rower odchudzić, jeszcze jest dość spory, bo wywalając tą kasetę i wkładając Ultegrę lub Dura-Ace'a już zyskamy dobre kilkadziesiąt gramów. Zresztą o odchudzaniu rowerów znajdziecie materiał w jednym z naszych filmów. Potencjał odchudzenia tej maszyny jest dość spory, bo również kokpit z aluminiowego można wymienić na karbonowy i to da nam kolejne oszczędności wagowe. Na pewno koła są mocną stroną tego roweru. Roval CLX50 na łożyskach Ceramic Speed, wyposażone w nowe opony Continentala Grand Prix 5000 Tubeless Ready. Zresztą, o ile się nie mylę, tył zrobiony jest na tubeless, a chyba przód już jest przerobiony na dętkę, bo nie każdemu ten system tubeless pasuje. Jeżeli chodzi o sam napęd, to korba jest taka semi-sprinterska 5236, z tyłu kaseta 1128, czyli dość twarde przełożenia. Hamulce, jak mówiłem, szczękowe, również z grupy 105. Moim zdaniem na Mazowsze i polskie góry w zupełności wystarczające, no chyba że ktoś jest strasznym schabem i jest bardzo ciężki, no to wtedy mogą mu się przydać rzeczywiście tarczówki.
Co jeszcze o tej maszynie? No na pewno ja bym tu widział włoską grupę, czyli Campagnolo i jakieś inne koła, na przykład czarne fast forwardy z tych nowych modeli, chociaż one nie są, podejrzewam, już robione pod klasyczne hamulce. To w ogóle zaczyna być problem z nowymi kołami, że coraz mniej dostępne jest w wersji pod klasyczne hamulce, bo jednak producenci cisną wprowadzanie hamulców tarczowych. Raz, że jest to nowy standard, dwa, że jakby zmusza to niejako kolarzy czy użytkowników do wymiany całego sprzętu na właśnie taki w systemie hamulców tarczowych. Tą maszynę możecie kupić u nas w dziale rowerów używanych. Bianchi w klasycznym kolorze celeste. To jest coś, co zawsze u mnie powoduje przyspieszone bicie serca i myślę, że jest to taki ponadczasowy produkt. Tak jak mówię, no ja bym tą grupę wymienił ostatecznie na jakąś bardzo klasyczną grupę, na przykład starego Durace'a. Zresztą mam chyba taką grupę tu w szafie, to mógłbym wam nawet pokazać. O właśnie, tak. Taki stary Durace by w tym Bianchi jeszcze jako tako wyglądał. No bo nowa 105 to jednak bieda. O, a tam jest kanion, który będzie na innym naszym filmie. Także tyle o tej włoskiej maszynie. Jeżeli macie między 1,70 m a 1,70 m pewnie z 8, to jest to fajna propozycja dla Was. Na tych kołach jest do wzięcia za niecałe 13 tysięcy. Na aluminiowych, fabrycznych kołach jest do wzięcia, jeżeli dobrze pamiętam, za 9 999. Zresztą aktualną ofertę znajdziecie w linku pod filmem. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym wideo. Hej!